No, jak będziesz gotów, to rób, nie? Trzymaj się nisko i jedziemy. Ok? No i tutaj nie. Bo to jest shakuri. Lepiej, ale też jest unoszony kąt, nie? No, shakuri z kolei z dołu teraz, nie? I pewnie miałeś poczucie, że tak trochę rąbnąłeś. No to właśnie to. Trochę płaski kąt, prawda? No. No za to poziome trochę lepiej. Obrusi, obruszyło się, ale patrz na powierzchnię tego cięcia. Więc prawie tam uciekło ci, końcówka ci uciekła. No i bardzo ładnie teraz. O to chodzi.
O, ładnie weszło, nawet się nie przesunęło.
No, bo kąt natarcia był dobry, a też ładnie.
W poziomie?
Tak.
Czy tu? Okay.
Tak. Płasko.
Płasko.
No i czułeś opór, nie? Kiri? Kiriagi. Tak, naprzeciwko przedniej. Mhm. Też płasko. <laughs> Na drugą.
Ale teraz czułem, że miękko weszło.
A tak, ale to i tak jest za płasko.
Okej.
Po... Lepiej kąt natarcia wyszedł, ale kąt cięcia jest za płaski. Yama i Kiri. Robimy tak, wiesz, ale tu je, to jest kąt lepszy.
Tak.
I pewnie tu nic nie poczułeś.
No.
Noga tylna. Nie chcę, żebyś się przyciął, dobra? To jest tak. Hop. Okej, też trochę nie wcelowałeś. Poczekaj.
I to jest dobrze teraz w miarę. Dobra, trochę, wiesz co, poziome cięcie chciałbym, żebyś zrobił po prostu.
Ok.
To ci to wyrównam, bo spójrz, teraz jest czterdzieści pięć stopni mniej więcej. I te pierwsze dwa cięcia miałeś za płaskie, w drugich miałeś lepszy kąt, ale słabszą kontrolę nad tym, gdzie trafiasz w matę i dlatego tam jamy były i te inne, nie? Dobra, jedziemy. Nie, no niżej, niżej. Jeszcze raz.
Tą samą?
Tak. Hop. Możesz bliżej podejść i ugiąć trochę ramiona. Na zgiętych rękach w łokciu da się przeciąć, naprawdę. No tak. Ładnie. I to jest ten kąt, o który chodzi i się nie wygięła i tak dalej. A połówki są mniej stabilne. Mhm. No, dobrze. <laughs> I z tamtej strony. A, Kesakiri, no tak. No. No, i to jest jama. I poczułeś, nie?
Poczułem.
Bo naraz... I lepiej, nie?
Lepiej.
No i kiri. I tutaj tak samo. Stoisz z boku i patrzysz na tą krawędź, w którą się ma wciąć maty i w ten punkt, gdzie to wchodzi w matę, nie? Uważaj na nogę. <laughs> No, płaski kąt. No, i tak nie jest płaski, ale poszło. Jeszcze. No, dobra.
I kesa.
Kiri.
A, kiriak.
Kiriak. No.
O!
O, i teraz było idealne.
Poczułem, że
Wiesz, chodzi o to, że anatomicznie staw skokowy i tak dalej tak działa, że będzie ci łatwiej to złożyć. Tak.
teraz nie poczułem oporu w ogóle.
No. Mówię.
A!
Aaaa, Shakuri. Pop.
O!
Teraz. Tak. Do gumki. Zmieść. Brawo.